Zapraszamy do oglądania. Siema! BiohazardUltraToxic tu jest. Dziś będziemy grać w najnowszą grę, którą właśnie przed chwilą instalowałem. Jedziemy. Popatrzcie. I dzisiaj będziemy grać w Quake! Zaczynamy. To jest tam, właśnie będę grał w tą nowszą grę. Ta gra jest bardzo stara. Gra powstała w 96 roku. Gra jest podobny do Deathmatch Classic, ale trochę inaczej wygląda. Jesteście gotowi? Zaczynamy. Okej. Idziemy. Dobra. Dobra, jest. To jest podobny do Deathmatch Classic, ale tylko że tam są zamiast to potwory zamiast ty. O, tu jest pies. Szybko. <laughs> To był pies. Labrador chyba, albo Doberman. Jak mam go zmiażdżyć, jak tego nie potrafię? Dobra. Kurde, jeszcze mam 40. Apteczka tu jest. Okej. O nie, pies! On jest groźny. O nie, atakuje mnie. Nie, jeszcze to jest takie ludziki, ale tylko są przebrani, ale też są tam potwory. Prawdopodobnie, nie wiem, ale chyba. O, tiż. Oż ty, popatrzcie. Nie, znowu ten pies. Myszka. Myszka jest jakaś nienormalna. Dobra, jest. Udało się. Ała! Jedziemy jeszcze raz. Zostałem zmiażdżony przed chwilą. Znowu ten pies. Ucieka stąd. No nie, pies goni.
Dobra, jedziemy. O kurde, tam goni pies. Dobra, pójdziemy z tej strony, bo znowu zostanę zmiażdżony. Nie da się wejść tam na górę, bo tam jest pies. I mogę zginąć w każdej chwili. Kolejny broń. No jak jestem zdolny, popatrzcie. Ha, teraz go mam. Co my tu mamy za broń? Ej, co jest? Czemu tak ciemno? Ha, ha. Super, mamy to. Jeszcze 35 do życia. Dobrze, jedziemy dalej. Dziękuję. Maszyna odpalana, no popatrzcie. O nie, o nie! Dobra jest. W ciemnościach to światło. O, dziękuję za światło. O nie. Znowu ten potwór. A ty... Chyba mnie goni. Nie. O nie, tu jest. Goń! O nie. Chyba mnie zauważył. Nie mogę... Poczekaj. Uda. Jak to się stało, że on zginął teraz? Chyba... Dziękuję. Jeszcze... Jezu, jest apteczka. Ała! Dobra. O. Dobra jest. Dobrze, jedziemy dalej. O kurde. On mnie chyba zauważył. Moment. Nie tak, ja chcę w dół, nie... Przez to zginę. Czekaj, mam to. Muszę wracać. Apteczka. Szybko. Muszę znaleźć apteczkę. Potrzebuję apteczki.
Dobra, jest. Muszę iść po kolejną apteczkę. Czekajcie. Okej, mam. Dalej. Jest. 83, no chyba już wystarczy. Dobra, jedziemy. Wiecie, że ta gra powstała wcześniej niż Half-Life. W czerwcu 1996 roku. Czyli mija 30 lat w tym roku, czy co? Nie pamiętam. Okej. Dobra, jest blisko. Dobra, mamy. A co to jest? Dziękuję. Wow, jak zielono świecę. Ja lubię ten kolor. Poczekaj, jak to się otwiera. No nie. Trzeba te przyciski nacisnąć. Dobra. Raz. Dwa. I trzy. Jest! Completed. Sequence completed. Dobra. O nie! O nie, pies! Nie, znowu te potwory. Ja. Dobra. Jeden. Kolejny. Czekaj, bo to myszka tak dziwnie działa. Dobra. Jest! Udało się! 4 minuty i 33 sekundy. Dobra. Udało się. Tylko najpierw trzeba apteczkę. Dobra. Ale apteczkę potrzebuję. Nie mogę mieć 47. Ma być na 100, ale... Jezus, to jest silne. Czekaj, wezmę to. Będzie to, spróbujmy, to może będzie lepiej.
O Jezu, silny jest. Udało się. I już mam tylko 8 życia. 3. Jezu, znowu ten boss. Dobra. Następny razem. Wystarczy już. Save. Save, dobra. No to było na tyle. Dziękuję bardzo. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mojego kanału. Dziękuję i do widzenia.